Cześć, witam Was, moi drodzy widzowie, na kanale Gramy w Gry. Uj, przepraszam, w odcinku numer sześć. Co będziemy robić w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku pójdziemy sobie do Netheru. Jak pewno zauważycie, mam enchantowaną zbrojkę i naprawdę bardzo dużo poenchantowałem. E, robię generalnie jedną rzecz, dzięki której znalazłem dwa złoża diamentów. I uwaga, wykopałem je, zrobiłem trzy kilofy i jeden zenchantował mi się na Fortunę trzy. I teraz już non-stop będę miał naprawdę dużo itemków. I mi się wydaje, że między odcinkami ja się tak wzbogacę, że już że za dwa odcinki już pewnie będę mieć całego seta diamentowego. I jeszcze ta ekspiarka, ona, ona jest y, zmodernizowana. Pokażę to może w następnym odcinku. I pokażę Wam moje wyposażenie. A więc tak. Mm, Kilof. Fortuna trzy, Efficiency cztery, tu mam obsydian na portal i miecz, którego nie zenchantowałem, bo jest on świeżutki, dlatego właśnie ja to zrobię. I ja nie wiem, czemu ja go nie zenchantowałem, no ale no dobra, zrobimy to teraz na czwarty level. Sharpness jeden jest git. A teraz tak, yy, co musimy zrobić? Yy, dzisiaj robimy sobie yy, portal, więc musimy sobie już tutaj zarezerwować miejsce dla portalu, więc musimy to tu wykopać. Tak samo i tu. Drewno w sumie sobie przerobię od razu, bo przyda mi się pewno. I tak. Robimy tak, tak i tak. Troszkę za dużo wziąłem tego obsydianu, ale tu już tam przymknąć oko. Yy, tak, tak, tak i tak. Dobra, teraz się zgadza. I ja nie wiem, widzowie, czy ja mam... Yy, a nie, tu mam, ale dobra, jeszcze sprawdzę, czy ja nie mam flint and steel, bo bez tego to nie wyruszymy raczej. Żelazo to ja na pewno mam. A, no i trochę skrzynek dorobiłem. Dawaj mi żelazo. Może nie. O, mam gravel. Dobra. A, czekaj, gdzie mam fortunę trzy? Tu. Dobra, mamy to. Cyk, cyk. Mamy y, zapalniczkę, czy tam krzesiwo, czy tam flint and steel. Nie wiem, jak wy to nazywacie, ja to po prostu nazywam, to nazywam po prostu flint and steel. Yy, tak jak to się powinno mówić. I dobra, i teraz tak, żeby nie podpalić sobie domku. O, pobudziła się maszyna do życia. Dobra, widzowie, nie ma co się tu pierdzielić, tylko idziemy.
Wchodzimy do portalu szybciutko. I o, nawet nie wywaliło nas tym, nad lawą. To nawet dobrze. Troszkę pochodni mam, więc oświetlimy sobie portal. Dobra. Tutaj sobie damy też jakieś pochodnie. O. I o, lawa się świeżo wczytuje. I teraz tak. Nie wierzę. Nie wierzę, mamy twierdzę, widzowie. O, tutaj jest ta twierdza, ty. Ej, noż to widzicie, toż ta lawa się dopiero co generuje. Ja na pewno tego świata nie wczytałem. No widzowie, mamy st- Pierdziele, jaki fart! Jaki fart! Jak ja to zrobiłem? Dobra, czekajcie, nawet, sta- nawet w achievementach pewno będzie, że ja to dopiero teraz ten świat zrobiłem. Nie? Halo. Nie ma. No szkoda. Mm, czekajcie chwilę, bo nie mogę teraz. E, czekajcie chwilę, muszę jedną rzecz zrobić. Kurde. Mhm. O, o kurde, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. O nie. O nie, czy ja słyszę gasta? Dobra, mam to. Gdzie jest ten gast? Do tej twierdzy za chwilę, widzowie, pójdziemy, ale najpierw muszę zobaczyć, gdzie jest ten gast tutaj. Bo ja nie chcę, żeby on mnie nagle niespodziewanie zabił tako. A jakbyście się pytali, jaki mam enchant na zbroj, to dam Protection dwa i Thorns jeden. Ale gdzie ty, gdzie ty kurna wyjesz? Dobra, pierdzielę tego slajma. Najpierw zrobimy sobie zejście na dół do tego. I tutaj trzeba będzie zrobić tak. Musimy... O Jezu, a kilo będzie mi się szybko niszczyć. Dobra, zrobimy sobie tak. Drugi szyb. O, dobra, schodzimy. Tak, tak. Tak, tak. Dobra, mamy to. Zrobimy sobie najpierw takie prowizoryczne schodki, jakie każdy robił zapewne. O, i to jest, są w ogóle grzyby, więc... Jezu, to jest tylko ogień, ale mi się wydawało, że to portal jest jakiś, nieważne. <laughs> Więc wybierzemy sobie my tutaj tego troszkę. Mamy chyba akurat. Dobra, stawiamy. Ogień trzeba zwalczyć. Cyk, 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 cyk i cyk, cyk. Dobra. Tutaj jest twierdza, naprawdę widzowie, ja przysięgam wam. Ja tej twierdzy nie robiłem i ja tego nie sprawdzam. Przedtem to widzieliście, że ta lawa się dopiero co zrobiła. Ja pierdzielę, jaki fart! Jaki fart! Co prawda twierdza nie jest jakaś super trudna do znalezienia. No ale widzowie, no takiego farta to im możecie tylko pozazdrościć. Hmm, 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 hmm. Nie wiem, dobra, co ja w ogóle pierdzielę. Tylko teraz jak tam zejść?
Ja, ja nie wiem, co pociągi robią w Netherze, ja nie wiem. Wytłumaczycie mi, co pociągi robią w Netherze, bo ja nie potrafię tego wytłumaczyć. Ale tutaj można przecież wejść. Dobra, to tutaj sobie zrobimy zejście. Po co... Po co komplikować, nie? Jak można tutaj zrobić. O właśnie, prawie tam wpadł. Tu. Tu, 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 tu. Jeszcze jedno tu. A, i jeszcze jedno. Dobra, mamy to. Wchodzimy i jesteśmy. Co prawda gówno widać. I dobra, wiecie co, wrócę się do domku na chwilkę po węgiel i zrobimy sobie pochodnie. Dobrze, że nie będę musiał się chociaż wspinać tutaj. Tylko mamy takie schodki, o. Oczywiście ja tutaj chyba, wiecie co, ja chyba zrobię sobie kamienne schodki w domku i sobie je tam postawię też. Dobra, zrobimy to też. Teraz. I wiecie co, widzowie, ja chcę was za jedną rzecz przeprosić. Za to, że ja tak bardzo cicho mówię i czasami mnie nie, nie słychać. Gdzie jestem? O Boże! Tam jest domek. Widzowie, mnie to zespałniło jakieś... Czemu ja się na pustyni zrespawniłem? No ej! No to jest farma, no co to ma być? Czemu mnie na pustyni zespałniło? Co to kurde się stało? Jeżeli, jeżeli mi... Nie, jeżeli mi tamten portal w domku rozwaliło albo kurna się zapaliło coś, to ja chyba pozwę Mojang, bo ja się nad tym domkiem tyle napracowałem i ja nie będę teraz chciał tutaj kombinować czegoś. Dobra, jeszcze domek nie spłonął, więc jest git. A, no jakbyście się pytali, to już było chyba dwa odcinki temu, ale tak przeniosłem tamtą skrzynkę. Może i coś mi jeszcze do gardła wpadło. A. Tutaj się robi pewna rzecz, ale to w przyszłości. To jest rzecz, którą, która nie potrzebuje odcinka, bo jest to taka rzecz w miarę normalna. No. Nie, jest portal. Dziwne jakieś, ale dobra, no git, no jestem w stanie to jakoś przeboleć, jest już jakoś przełknę to. Dobra. I zrobimy sobie dużo schodków. Dużo schodków będzie potrzeba, oj dużo. Cyk, i jeszcze tutaj ile? No to akurat chyba. Dobra, mamy czterdzieści schodków. czterdzieści schodków wątpię, żeby mi na, na coś starczyło, ale...
pięćdziesiąt dwa, lepsza liczba. Dobra. Widzowie, ciśniemy do tego netheru znów. Nie chce mi się... Widzowie, nie idziemy spać. Co to się stało? Nie wiem. Widzowie, nie idziemy spać, bo... Nie, to nie ma sensu. Widzowie, spania aktualnie, bo i tak idziemy do netheru, gdzie... Gdzie bez naszej woli i tak będzie wciul potworów. Dobra, i teraz tak. Ustawiamy schodki. Tu się nie wywalę, to ja nie muszę uważać. Ups. No dobra, pięknie. Postawię jeszcze ze dwa. No to nawet za dużo trochę zrobiłem tych schodków. A tam, kto Boga temu zabroni, dobra. Ile moby? O kurde, trochę dużo. Ale dobra, tam jestem, nie wiem, nie wiem, jestem bogaty. Ja w real, in, ja I R R, I R L R nie jestem bogaty, ale uznajmy, że mamy tego dużo i że jesteśmy bogaci. Dobra. O Jezu, ile jaśniej. Dobra. Widzowie, w tym odcinku na pewno grafika będzie na najniższym poziomie, więc za to was przepraszam. Ale z tym, widzowie, nic już nie poradzę po prostu, więc musicie to jakoś przeboleć. Czy to wziąłem Blaze'a? Nie wiem. No to jest jakaś dziura? U, netherwarty, netherwarty, widzowie, mamy netherwarty. Dobra, dawaj to, dawaj to, dawaj, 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 dawaj. Widzowie, no to tak, w następnym odcinku robimy farmę netherwartów. A zrobimy sobie tę farmę, wydaje mi się, że gdzieś w skale koło naszego domku, dobra. Soul Sanda wezmę w sumie całego. O, kilofem jest szybciej. Taki fun fact. Ja ten kilof sobie pewno wyniszczę tutaj na tej wyprawie. Pewno do połowy nawet. Bo tyle tego netherracka tu nakopię. Dobra. Ja jestem tam. Dobra, jestem rabusiem, wszystko im tu zajmowałem, ale czekać, bo tam dalej nie doszedłem. A ja chcę zobaczyć, czy tam dalej nie ma przypadkiem może jakiegoś spawnera. Jezu, ile tu grzybów jest w ogóle? To tu kolejne netherwarty są! Kurde, dobra, to już nie zbieram tego soul sanda, bo mi się nie chce. To w następnym odcinku, widzowie, tak, robimy farmę netherwartów. I widzowie, i w tym czasie, kiedy ja tak będę tu podróżował i coś gadał, to ja wam chcę powiedzieć to.
Jeden ziomek się mnie spytał mm, pod poprzednim odcinkiem, czy nie mam D C, czyli Discorda. I od razu mówię, ja takich informacji nie udzielam. Ja jestem let's playerem i ja... O Jezu, jeszcze jednego Netherwarta zostawiłem. I ja, widzowie, nie udzielam tego typu informacji. Jeżeli chcesz sobie z kimś pograć, to sobie poszukaj jakąś osobę. Je-, a jeżeli chcesz już nawet pograć tutaj, to musisz, em, wygrać konkurs i ewentualnie wtedy mogę cię wziąć. Uuu, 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 ładny widok. Kurde. O kurna, gdzie te gasty są? Ja nie... Fuck! Tu jest. Kurde, nie da się odbijać? No nie da się odbijać, ty! Aaaa! Kurde! Nie ma typa Essa! Ale zrobiłem go. To łatwe było, kurde. Co oni? Co wszyscy mówią, że to... Tyle. Co wszyscy mówią, że to takie trudne niby? Dobra. Yy, widzowie, lecimy dalej. Dobra. Znaczy tu tam, tam coś jest? Nie. Nie ma nic. Dobra. Tam to już zwiedziliśmy. Coś zjem. Nic nie ma. Coś jest? Nie, i, i nic nie ma. Ale pewno i tak, widzowie, ja tą twierdzę przerobię, nie wiem, w przyszłości na jakąś bazę czy coś takiego, prawda? O, i tu jest koniec już. Tam jest dalej. Dobra, to tam się za chwilę przejdziemy, ale tak jak mówiłem, moim celem na dzisiaj są blaze. W sensie nie mówiłem tego, ale chcę chociaż jeden spawner blazów znaleźć. Bo widzowie, nie wiem jak my to zrobimy, bo ja nie umiem, ale na pewno widzowie w przyszłości pojawi się budowa. W sensie, ja na pewno mówię, że w przyszłości, bo ja tego na, na teraz nie będę robił, bo ja nie mam teraz takiej zbytnio potrzeby, ale w bardzo dalekiej przyszłości, ja mówię tak, ja to podkreślam, w bardzo dalekiej, nie wiem, może za pięćdziesiąt odcinków, jak mi się zachce, zrobimy fa- farmę blazów. A dlaczego aż tyle? Jezu, to się aż tam jeszcze ciągnie. Kurde, to duża ta baza. O, i widzę szkielety, czarny i biały. No bo widzowie, będzie to wymagało bardzo wielko, dużej ilości surowców. Będzie to wymagało również dużej ilości y, czasu, dużej ilości dobrych kilofów i dużej ilości umiejętności. A ja tych umiejętności nie mam. Ty kurde, co? No chodź, ja ci nie chcę rzucić, bo może głowa mi wypadnie z ciebie.
No nie ma głowy, tylko kość jakaś. To jeszcze nawet nie czarna. Tutaj ta... To jest ta... Jezu, jakie to duże... Gdzie on jest? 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 Dobra, dobra, nie mogę stać blisko krawędzi, bo jeszcze mnie zrzuci, ale... Jezus Maria, nie, nie, nie. Dobra, widzowie. To jest niebezpieczne miejsce, ja się stąd ewakuuję. Ja się stąd ewakuuję, bo żeby nie było, widzowie, ja nie chcę mieć styczności z żadnymi potworami. Tutaj. O, jest! Jest! Mamy spawner blazów! Mamy spawner blazów! Blazów, blazy, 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 blazy. Dobra, robimy screena. Robimy screena, mamy screenshota. I teraz tak. To się, skoro to się dalej tam ciągnie... Jak on się zespawnił? Jeszcze mnie nie trafił nawet. Oj, mam Blaze Roda. To ładnie, to fajnie. No oni się tu respią! Co to ma być? Kurna, nic nie widzę. Nie, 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 nie. O, tam się w ogóle to dalej jeszcze ciągnie. Dobra. Zaczekam tu. Na niego. Dobra, jeszcze, jeszcze trzeciego zabiję. I zawiemy stąd musimy uciekać. O, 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 oj, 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 oj. Oj, oj, gin, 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 no. O nie, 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 po mnie, po mnie, po mnie, po mnie, po mnie, po mnie, po mnie. Jednak nie. A w sumie tak nie miałem nic do stracenia, bo mam drugi level. Ale dobra. Odejdź ode mnie! Odejdź ode mnie! Niech on tylko tu wleci. U, dwie pałki mi wypadły chyba? Nie, jedna. Dobra, to jest miejsce zbyt niebezpieczne dla mnie, ja stąd spierdzielam, tam jest jeszcze jeden blaze i ja z nim nie chcę za bardzo walczyć, ale muszę to oświetlić. Dobra, nie trafi mnie, spokojnie. Kurde, ja, ja... Jezu, ja zapomniałem, że ja w tamtym spawnerze mam łuki, a ja zostawiłem je tam, kurde. Mogłem te łuki wziąć i w sumie też zaczantować. Dobra, idziemy. No nie! No wydupiaj! No wydupiaj, ty pomiocie dosłownie szatański. Dobra, ja nie chcę mieć już z tymi blazami nic wspólnego. Jak będę chciał zabić smoka, to tutaj, tutaj po prostu przyjdę na te męki i może uda mi się ich pozabijać, ale to nie będzie łatwe zadanie. Oj, nie będzie. Oj, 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 nie będzie. Dobra. No tam. A, bo tutaj jest dalej droga. O, ci, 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 ci.
Nic tu nie ma. Tu jest kolejny spawner blazów. Dobra. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Nie, jeszcze zniszczyłem te pochodnie. Ach, ale dobra. Przynajmniej dwóch zabiłem jeszcze. Dobra, ile mam? Trzy pałki. To by było... Czekajcie, to jest, to jest podwójne, nie? No, to by mieliśmy, byśmy mieli sześć tego. Czyli na upartego by nam starczyło, żeby dotrzeć do twierdzy. Dobra. Dopóki mi się nie skończą pochodnie, to jeszcze będę tu chodził, czyli za chwilę skończymy. Ale będę już teraz, dobra, teraz już będę bardzo te pochodnie oszczędzać. Tutaj mamy jakieś... Nie wiem, co to... Nie wiem, widzowie, jak ja mam to nazwać, tutaj są jakieś urwa-, pourywane te mosty, więc to jest trochę dziwne. O, i chyba dotarliśmy na sam koniec tej dzisiejszej wyprawy. I tak. Chyba mogę jednogłośnie stwierdzić, że chyba w tym miejscu sobie skończymy eksplorowanie. Ważne, że odkryliśmy twierdzę. Po pierwsze, odkryliśmy twierdzę, po drugie, znaleźliśmy dwa spawnery blazów nawet. Yy, trzy. Yy, zabiliśmy Gasta. Yy, cztery. Forteca jest zwiedzona chociaż w połowie, mam nadzieję, bo jeszcze tam jest druga część, ale w tej drugiej części nie byłem. No, dobra, jeszcze tego, jeszcze ciebie zabiję, żeby... No bo jeszcze nie wiem, czego zabić, czy warto. Przepraszam widzowie, ale miałem jedną sprawę do załatwienia. I teraz tak. Mm. Biegniemy szybciutko teraz już do portalu. Gdzieś tutaj chyba mieliśmy wyjście, nie? No tak, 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 tu jest wyjście. I szybciutko uciekamy mi, widzowie stąd i ja już nie chcę nigdy więcej y, mieć, już widzowie nie chcę przez, naj, przez najbliższy czas mieć styczności z tym dosłownie piekłem. I wiecie co, w sumie jak już jesteśmy w Netherze, to w sumie trochę glowstone'a z-, y, zniszczymy, bo się może przydać nam do dwóch rzeczy. Y, jeden, czyli ja pierwsza rzecz to, y, który jest efficiency, a raczej z fortuną to się przyda. Pierwsza rzecz, do jakiej nam się przyda ten glowstone, to oczywiście źródło ała, oświetlenia. No, kurwa, to za mało jest. To za wysoko jeszcze w dodatku. No dobra. No to tak, pierwsze źródło to źródło oświetlenia. No tam jest jakieś niżej. Yy, dwa, no to mm, jak najlepsza możliwość... A, myślałem, że to ten. Że to Bastion, ale zapomniałem, że to jest kurna wersja jeden kropka jeden cztery siedem. A druga we-, rzecz to przyda nam się chyba do potek, bo na tych wersjach chyba glowstone był używany w potkach. Nie, dobra, użyję tego, bo to szybciej po prostu jest.
Więc na pewno... A, no i tak, w następnym odcinku może, albo nie, wiecie co, zmieniamy zdanie, w następnym odcinku nie robimy, yy, jak to się nazywa, farmy yy, Netherworldów, bo farmę Netherworldów to sobie mogę w każdej chwili zrobić. W następnym odcinku, widzowie, ale to już na stówę, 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 stówę yy, będziemy, yy, jak to się nazywa, yy, będziemy robić kolejkę, tak? Będziemy robić, widzowie, kolejkę do spawnerów, do mobgrindera, do ekspiarki. O, tak to się potocznie powinno nazywać. Zbiorę sobie te wszystkie złoto, jakie mam w kopalni pomiędzy odcinkami yy, i yy, zrobimy to wszystko. I wybaczcie, ale ja te pigmeny muszę pozabijać, bo potem będą mi się spawnować, kurde, w portalach i będzie problem. Ale no dobra. Wychodzimy stąd, wychodzimy z tego piekła, nie chcę... Wydupiaj stąd. Nie, ja ten, nie wiem, nie wiem, widzowie, czy to cokolwiek da, ale ja ten portal zniszczę po prostu. Dobra. Widzowie, wra- wy, ja, chcę, ja stąd uciekam i ja już nie chcę mieć styczności z tym miejscem. Wziąć farmę zboża. Dobra. Mm. Moja panna, filiżanka. Te owce i te krowy trzeba w ogóle ten ogarnąć. Dobra, no to widzowie. Ja teraz już się z wami będę żegnał. Um, a więc tak, widzowie. Bardzo mi się podobał ten dzisiejszy odcinek, a z tego względu, że nagrywałem, że przeszedłem pomyślnie, nie było żadnych, nie było żadnych utrudnień. I generalnie mi się wydaje, że ten odcinek będzie... Yy, wydaje mi się, że on bardzo dobrze wyszedł, bo też poprawiałem w O B S-ie trochę i mam nadzieję chociaż, że jakoś będzie lepsza i nie gorsza, bo jeżeli będzie gorsza, no to się wścieknę po prostu. Yy, no ale tak, dobra, netherowe rzeczy, gdzie odkładamy netherowe rzeczy? Skrzynka na netherowe rzeczy jest tu, tu jest skrzynka na jakieś redstone'owe, ale na netherowe będzie tutaj to ostatnia, dobra. Tu tutaj będą takie bardziej rzeczy budowlane, na górze netherrack, tutaj netherworty, soul sand i glowstone gdzieś tu może. O, i to gdzieś tu, dobra.
Flint and steel odłożymy sobie tu. O, i widzowie, tutaj są jeszcze dwa kilofy, które zrobiłem. Jeden kilof jest taki mocny, że się po prostu zesracie. Widzicie ten kilof? Widzicie ten kilof? To jest najmocniejszy kilof, jaki chyba my aktualnie dosta- jaki chyba możemy zrobić w grze, bo chyba w tej grze nie ma Efficiency pięć. Yy, a więc tak. Jest to na pewno jeden z mocniejszych. Yy, będzie na pewno. Ja nie mówię, że następnym, ale na pewno jeszcze też. Może za dwa odcinki pójdziemy sobie jeszcze na drewno, bo trzeba będzie zrobić drewno. Więc troszeczkę pójdziemy na trip do lasu. No i to chyba tyle, widzowie, w dzisiejszym odcinku. Życzę wam miłego dnia, miłego święta zmarłych, tak, bo dzisiaj pierwszego listopada, więc no cóż, cześć!